Tak wiele ścieżek życia przejść, czy to przeznaczenie my, szamanów królem być, szamanów królem, królem być. Jeśli w sobie to masz, jednym z nich się stań.
Cześć, witam w kolejnym odcinku. Zaczynamy sobie od zakupu białych odłamków, żeby powbijać sobie po prostu 6-7 do zbroi i kolczyków, co też właśnie tutaj uczyniam. Zbroja zakupiona w poprzednim odcinku. Wbijamy sobie 6-7, czekamy 24 godziny, a tutaj wypadł mi FMS z Besta, mój pierwszy właściwie chyba na Globalu, no na pewno na Polsce to był pierwszy, ale takie średnie, średnie bym powiedział. Tutaj jest kapitanik, wtedy jeszcze nie wiedziałem, że nic nie daje. No i na ziemi podniosłem agat. Okazuje się, że agat kosztuje 7,5 kk. Takich agatów podniosłem bardzo, bardzo dużo, więc zbierając puszki udało mi się dość zarobić, co pokażę później. Teraz tutaj jakieś misje konne. Oczywiście, czy się udało? Tak jak widzicie na ekranie. Masakra. Nie wiem za którym razem. Było <laughs> bardzo ciężko i powiem wam, że to nie jedyny taki raz, ale tylko tutaj pokazuję te faile. Zazwyczaj za 10. razem gdzieś mi znów się udawało, więc masakra jakaś. No ale jak już się udawało, to się udawało. Więc tutaj wam pokazuję te faile, potem raczej je ograniczę do minimum. Tutaj wzięcie misji, które też, właściwie oddanie misji. Kolejne oddanie misji. Tutaj trochę się zbugowałem. Ornament, czerwona wstęga. Na tych czerwonych wstęgach też można fajnie zarobić. Tutaj podniosłem dzikiego sługę. Ludzie niektórzy ekspią na autołowach i tego nie zbierają. Ostatnia Jinhe do pierścionka zaręczynowego. I tutaj pojawił mi się piękny pomysł, że mam też inne konta, na których mam 30 levele. No i może by trochę tych pierścionków zaręczynowych porobić, co pokażę później. O, tutaj znalazłem na ziemi ozdobną skrzynię z odłamkami, która jest warta 30 kk, także naprawdę na Polsce tutaj pieniądze leżą na ziemi. No, czerwone miksturki, niestety z żółtych kwiatów, także no, nie warto było robić nic. No i przerzucamy sobie jakieś kadeki, przerzucamy czerwoną wstęgi, pierścionki. No i tutaj zakup rubina, po tym jak biłem cały czas metiny i zarabiałem na kadekach. Później okazało się, że kadeki mogę wystawiać drożej, wystawiałem już po 450k i się udawało to sprzedawać, więc zarobiłem dość sporo. Zakup oczywiście zielonej smoczej fasolki oraz rubina Legę. Jak wcześniej widzieliście, Legę, dlatego że nie potrzebuję na razie mityka, nie potrzebuję bonusu z koła, 15 wartości ataku nie zmieni mi życia, a jakby samo 150 już zmieni. Mityk jest dużo, dużo droższy, więc Legę jak najbardziej w zupełności mi na razie na tym etapie wystarczy.
Ulepszanie na szczęście w miarę siadało to i się udało za pierwszym razem to plus 4. Jak widzicie, zdecydowałem się na Rubina z defem, z wartością ataku oraz z odpornością na średnie obrażenia. I tutaj przeczytałem komentarz, ktoś, tutaj nie pamiętam już kto, ale doradził mi, żebym kupił rękawice złodzieja. Dziękuję bardzo serdecznie. Faktycznie jakby rękawice złodzieja to jest game changer w tej grze, jeżeli się dropi, a dość dużo takiego dropu miałem też dość sporo, więc te rękawice złodzieja się przydały. Żałuję tylko, że tak późno. No i tutaj oddawanie ząbków orka, 30 level, oczywiście misja na kory, więc zaczynamy. Tutaj oczywiście pokazuję przebitki, jak zbijałem na innym koncie właśnie Jinhe, jeszcze na Ninja zbiłem Jinhe, więc też udawało się to dość fajnie zarobić na tym. Oczywiście kadeki, tak jak już mówiłem, po 450, więc tutaj warto, warto. Też dużo kół, dużo aur się udało. Tutaj jakieś ulepszanko, chciałem sobie spróbować swojego szczęścia, którego jak się okazuje, uwaga, no nie mam, więc trochę XD. Tutaj kolejna próba ulepszania. Coś się udało, ale niestety przewodników nie miałem, żeby to ulepszyć. A później właściwie to chyba nawet zapomniałem o tym, żeby to ulepszać. Tutaj jakieś kolce. Oczywiście najbardziej się bałem o złote. Złote są strasznie drogie. Nikt ich praktycznie nie dropi, bo serwer Polska jest serwerem ludzi, którzy kiedyś grali już, więc mało jest nowych kont, więc mało kto sprzedaje takie podstawowe itemy. Natomiast z niepłes powinno być później dużo łatwiej kupić. No i tutaj teraz sprzedaż pierścionków zaręczynowych, zwłaszcza jednego, więc to akurat fajna sprawa. Tutaj oczywiście wybieramy sobie dzwonek, no bo po prostu dzwonek to jest niesamowity game changer, zwłaszcza że po prostu głównie sobie dropimy. No i tutaj teścik sobie z alchemią, jak biłem Metina, dość fajnie to się dało. Stwierdziłem też, że pozbieram trochę złomu i może akurat jakieś EQ na ogień się uda zebrać, jakąś czapkę, czy przy okazji dropienia oczywiście blasków. Tutaj sobie wziąłem też gildię, żeby oddać expa, na wypadek gdyby znowu były jakieś blaski i tak dalej. Nie chciałem przebijać tego 61 levela, chociaż ktoś mi później powiedział, że może warto przebić i na tym 75 się zatrzymać. Nie wiem, dajcie znać, co o tym sądzicie w komentarzach. Oczywiście tutaj jakaś nieudana próba i udana próba dodania 6-7. Moc mroku, fajna sprawa całkiem. Tym bardziej, że to jest 10 nieumarłych, 10 diabły, więc całkiem, całkiem. Tutaj przeczytanie książeczki lidera. Już mamy jakieś tam dowodzenie na 1, także małymi kroczkami szaman się rozwija. No tutaj już piąty level konia. Jak widzicie, oczywiście, no tutaj zaoszczędziłem wam parę wpadek. Czytanie błogo, niepomyślnie, nie wiem, ktoś mi po prostu zaczarował to błogo i w ogóle to nie działa. W międzyczasie chciałem tutaj skorzystać z tego eventu proroka, natomiast Tutaj założyłem z góry, że takie samo ułożenie jak u mnie jest też u bota, czyli jakby ten od 1 do 8. Natomiast tak nie było, więc nie wiem, jak to jest randomowe, bardzo to jest randomowe. Jeżeli macie jakiś sposób, jak wygrywać te proroki, dajcie znać w komentarzach, może jest jakiś filmik, który przeoczyłem na YouTubie, to też podlinkujcie, będę bardzo wdzięczny. Tutaj oczywiście oddajemy zęby orka, zostało 7. No i kolejny sklepik, to już takie przebitki z tych sklepów, tak naprawdę nie pokazuję wam wszystkich sklepów, które wystawiałem, aczkolwiek no trochę ich tam było, bo no dość dużo tych kadeków musiałem posprzedawać i kół oczywiście. No i do tego jakieś EQ, jeżeli dropło z jakimś ogniem, błyskawicami i tak dalej, to to wszystko wystawiałem na sprzedaż po prostu. Chyba że było dla szamana z ogniem, no to wtedy zostawiałem. W końcu się udało dodać 6-7, ale niestety max PE plus 20. No, tak sobie bym powiedział, tak sobie. Tutaj jeszcze czytamy sobie jedno kół, błogosławieństwo i też niepomyślnie, tych błogosławieństw chyba spaliłem z 15, naprawdę nic nie wchodziło. Tutaj zakup bransoletki 10 na ogień, mam jedną 15 ogień, ale ona jest dopiero na 54 level, a stwierdziłem, że może od 41 już warto pójść i expić. No nie wiem. Tutaj orki jadły czekoladę i niestety zęby się popsuły. Zdarza się, natomiast dalej robimy misje konne. Tutaj już level 7. Ten koń po prostu mi podbija bardzo damage, więc no staram się tego nie skipować, ale jest ciężko, bo jednak jak to nie wchodzi, to jednak ten czas za dnia jest ograniczony. Znowu orki jedzą czekoladę. Straszna sprawa. Ja nie wiem, czy Dzień Dziecka jakiś był, czy tyle tych słodyczy u orków, że masakra jakaś. Po prostu masakra, moi drodzy. Więc tutaj dołączyłem sobie do jakiejś gildii. Ktoś mi pisał, że grają tam na poważnie, dopiero też zaczęli, więc mówię, a w sumie why not? No i tutaj z radą już przeczytałem w końcu to błogo. Za dwa wony, zdecydowałem się, za dwa wony kupić czapkę 15 ogień, oby było warto. No ale stwierdziłem, że jeżeli chcę już iść na ten ogień coś robić, no to po prostu tego potrzebuję. Zdecydowałem się też na zakup autołowów. Właśnie wtedy jeszcze myślałem, że może pójdę od razu do V2. No ale co, autołowy są, zęby orka oddajemy. I został nam ostatni ząbek orka. Stwierdziłem też w międzyczasie, że sobie trochę na autołowach podekspię ten 30, do tego 35. W międzyczasie obejrzę sobie film i będę klikał Z. Tak, takie mam hobby, moi drodzy, że oglądam filmy i klikam Z w międzyczasie, sprawdzając, czy przypadkiem jakiś ząb orka mi nie dropnął. I 35 level miał być końcem tak naprawdę tego odcinka, ale zdecydowałem się, że dobiję do 40, żeby was tak po prostu nie zostawiać. Też mi się już kończyła tak naprawdę wtedy broń bohatera, więc stwierdziłem, że dobiję do tego 40, żeby mieć spokój, żeby mieć pewność. Tutaj widzimy, że do ebonów dodał się kolejny 67 bon, także macie tutaj ekstras 30 wartości ataku. Giga chat. Więc te ebony już takie się stały całkiem, całkiem. Znowu orki jedzą czekoladę, tragedia jakaś, ja nie wiem.
No i tutaj jelonek mi dropnął, także też śmieszna sprawa. 5 uma, taki se tak naprawdę, ale jest. Tutaj kolejne zęby orka dropią. Akurat przyuważyłem, więc fajnie, fajnie. Kolejny ząb popsuty. Jakaś tragedia po prostu, nie wiem ile to paliło, ale paliło dużo. Więc orki, przestańcie jeść czekoladę, bardzo proszę. Resivciu potrzebuje oddać ząbki. Tutaj próba wbicia pomocy za pierwszym razem i też się udało, więc ja nie rozumiem, dlaczego jakby mój szaman jest taki tępy, że z książek nie umie się uczyć, ale normalnie mu wchodzi. Dajcie znać. Tutaj widzimy Rip, który mi dropnął. Nie sądziłem w ogóle, że Rip dropi z tych ezotów. Byłem tutaj zaskoczony dość. No i zęby orka. Ostatnia próba. Jest.
Yeah, boy.
10 zębów orka oddanych, moi drodzy. Było ciężko, ale się udało. Tutaj kolejne czytanie pomocy smoka. Oczywiście weszło za pierwszym razem, później nie wchodziło w ogóle. Tutaj testowanie się na Metinie na 45 level, bo tak naprawdę nie wiem, czy powinienem dalej dropić, czy już mogę iść do V2. Tutaj stwierdziłem, że spróbuję szczęścia w tomboli i wiecie co? Tak właśnie wygląda moje szczęście, moi drodzy. Jak ktoś nie ma szczęścia w miłości, to ma szczęście w grach. Ja mam szczęście w miłości, dlatego, jak widzicie, lipa. Tu jeszcze zdecydowałem, że 33 smocze znaki, no i 5 pieczonych amurów. Serio? Game forge. Please. Please. Tutaj oddanie kamienia, 41 level up oczywiście, czyli jakby już to eku na ogień jest, biolog w pełni oddany. No i tak naprawdę skończyła się broń bohatera, zostały mi ostatnie białe odłamki i ostatnia szansa na wbicie kolejnego 6-7 bona. I tutaj wam zaspoileruję, że sam nie wiem, czy weszło, więc żeby się dowiedzieć, zobaczycie to w następnym odcinku. Albo może wpadniecie na streama i zobaczycie, nie wiem, nie wiem, fajna sprawa. Natomiast też przy okazji dropiłem Księgi Klątw, więc już jedną tak naprawdę mogłem oddać, więc fajna sprawa. No i przyjęło, więc super. No i tak to wygląda, moi drodzy. Tak też właśnie skończyłem goły i wesoły. Bez broni, bez zbroi, no ale za to pełny nadziei i radości. Moi drodzy, już teraz w piątek wychodzi nowy serwer od Gameforge, Sapphire. Myślę, żeby zagrać na Turcji. Chciałem grać w Ino, ale z tego co wiem, Polacy raczej będą grali w Shinso, właściwie to w Hunio. Dajcie znać, jak się zapatrujecie na ten serwer, czy też będziecie grali na Turcji. No bo jeżeli tak, no to po prostu tą serię z szamanów na Polsce najzwyczajniej w świecie zawieszam. No i co? No i po prostu sobie pogramy trochę na Turcji. Myślę, że pogram sobie tam albo mentalem, albo może tam też przeniesiemy tą serię z Króla Szamanów. Dajcie znać w komentarzu, jak to u was wygląda, czy będziecie grali w Gino, czy raczej też jak większość Polski po prostu idźcie do Hunio. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie, zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz i do następnego. Cześć!